Nowy Jork, ale obyczaj stary, bo parada Pułaskiego przeszła już po raz osiemdziesiąty ósmy. To pomysł na piątkę, nie tylko dlatego, że trasa wiedzie piątą aleją. Przede wszystkim to okazja do tego, żeby przybić z Amerykanami piątkę, a na taką poufałość niewiele nacji może sobie dzisiaj pozwolić. Ekspres Plus, Rafał Patyra, ruszamy paradnie.
Piątą Aleją Nowego Jorku przeszła osiemdziesiąta ósma Parada Pułaskiego. W tym roku szczególny udział w wydarzeniu miała Telewizja Republika, która po raz pierwszy była formalnym uczestnikiem parady z własną platformą. W plusie także mrożąca krew w żyłach scena, jaka rozegrała się w Opolskiem. Kobieta wjechała na tory i tam utknęła. Uciekła z auta, a w środku zostawiła śpiącego pasażera. Prawie tysiąc turystów uwięzionych w Himalajach po stronie Tybetu. Gwałtowna śnieżyca odcięła dostęp do północnej ściany Mount Everestu. Pokażemy też powrót stada, czyli tradycyjne sprowadzenie owiec kończące sezon wypasu w Ochotnicy Dolnej.
Co to był za dzień, co to były za emocje? Już po raz osiemdziesiąty ósmy ulicami Nowego Jorku przeszła Parada Pułaskiego. To drugie najstarsze tego typu wydarzenie w nieformalnej stolicy zachodniego świata. W wielkiej manifestacji polskości wzięły udział prawdziwe tłumy. Były tam i nasze kamery. Ba, po raz pierwszy w paradzie przejechała cała Platforma Republiki.
W tym roku parada przeszła pod hasłem Tysiąclecia Królestwa Polskiego. To wielka manifestacja polskości, która gromadzi naszych rodaków z całego wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych.
Z każdy rok większe tłumy, większe tłumy, no i zawsze pogoda jest ważna. Cieszymy się, że możemy maszerować i reprezentować nasze biało-czerwone kolory polskie dumnie w Nowym Jorku na Piątej Avenue.
Według szacunków nowojorskiej policji w wydarzeniu przyglądało się około dwudziestu pięciu tysięcy osób. Zarówno uczestnicy parady, jak i widzowie mieli swoje motywacje w przybyciu na Manhattan.
Chciałam się przypomnieć Polski, nie byłam w Polsce już długo, chcę być z moimi ludźmi, mówić po polsku i jeść dobre jedzenie.
Parada Pułaskiego odbyła się już osiemdziesiąty ósmy raz. To druga po irlandzkich obchodach w dniu Świętego Patryka, najstarsza parada w Nowym Jorku. W wydarzeniu bierze udział wielu wpływowych Polaków, biznesmenów czy pracowników administracji. Wszystkich łączy jedno – polskość.
No bo oni chcą, by usłyszano, by Amerykanie widzieli, że Polska jest tu bardzo silnie reprezentowana.
Te osoby to nie tylko parada, to nie tylko biało-czerwone koszulki, flagi, stroje, a to też realna siła polityczna.
Poza dbaniem o swój interes w Ameryce, dbają także o relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi. Parada Pułaskiego miała duże znaczenie zawsze wtedy, gdy trzeba było załatwić coś dla Polski. W tym roku po raz pierwszy w paradzie wziął udział wóz Republiki. Byliśmy tam obecni dzięki naszym widzom, dla których mamy dobre wieści. Amerykańska Fundacja Republiki zyskała status organizacji pożytku publicznego i od teraz darowizny na rzecz naszej stacji mogą być odliczone od podatków w Stanach Zjednoczonych.
Good news. Chwilę grozy na przejeździe kolejowym w Opolskiem. Kierująca wjechała na tory, a jej samochód dosłownie zawisł na przejeździe. I to tuż przed nadciągającym pociągiem. Tragedii zapobiegła szybka reakcja jednego ze świadków zdarzenia. Uff.
Do zdarzenia doszło w miejscowości Centrawa w okolicach Strzelec Opolskich. sześćdziesięciosześcioletnia kierująca pomyliła tory z jezdnią, a jej pojazd zawisł na torowisku. Chwilę później zauważyła światła nadjeżdżającego pociągu i opuściła pojazd. W aucie został jednak pasażer, który spał. Na szczęście świadek zdarzenia, który widząc niebezpieczną sytuację ruszył na pomoc, wyciągnął pasażera z pojazdu i odciągnął go w bezpieczne miejsce. Kobiecie zatrzymano prawo jazdy, a o jej dalszym losie zdecyduje sąd. Mundurowi podczas patrolu na warszawskiej Pradze zauważyli srebrnego golfa, który jechał zygzakiem. Policjanci włączyli sygnały, a kierujący zamiast się zatrzymać, przyspieszył. Ucieczka nie trwała długo. dwudziestopięciolatek zderzył się z radiowozem, a chwilę później leżał już na ziemi w kajdankach. Okazało się, że był pijany, miał promil alkoholu we krwi, a do tego aż trzy sądowe zakazy prowadzenia pojazdów, w tym dożywotni. Zatrzymany trafił prosto do aresztu, gdzie poczeka na kolejny wyrok. Dramat ośrodka dla bezdomnych mężczyzn w Albertówce w Górach Sowich na Dolnym Śląsku. Spłonęły tam pomieszczenia gospodarcze, w których trzymane były zwierzęta hodowlane i pasza. Inwentarz udało się ewakuować, ale doszczętnie zniszczona jest obora i stodoła, w której magazynowano siano. Ośrodek utrzymuje się z działalności rolnej, a teraz jego przyszłość jest zagrożona. Budynki trzeba jak najszybciej odbudować, a na to potrzeba pieniędzy. Dodatkowym problemem jest zbliżająca się zima. Część zwierząt trafi do okolicznych gospodarstw, inne trzeba będzie sprzedać. Albertówkę można wesprzeć, a dane kontaktowe znajdują się na stronie albertówka kropka p l. Po potężnej burzy śnieżnej na Mount Everest blisko tysiąc osób zostało uwięzionych na wysokości cztery tysiące dziewięćset metrów. Służbom ratunkowym udało się już uratować co najmniej trzystu pięćdziesięciu turystów. W ciągu doby spadło blisko metr śniegu. Nie wiadomo, ile jest ofiar śmiertelnych. Część obozowisk została zniszczona przez wiatr przekraczający miejscami sto kilometrów na godzinę. Z relacji ocalałych wynika, że niektórzy uczestnicy wypraw musieli przez wiele godzin chronić się w uszkodzonych namiotach bez dostępu do ciepła i pożywienia. Po drugiej stronie góry w Nepalu intensywne opady i powodzie błyskawiczne spowodowały śmierć co najmniej czterdziestu siedmiu osób.
No nieźle. Schodzimy zatem na bezpieczną wysokość, żeby się trochę rozpędzić. A pomoże nam pomysłowy strażak, który na bank rozpali żar w sercu każdego, kto go zobaczy. Pokażemy także kaczkę dziwaczkę, która chciała kupić na smaczku paczkę, ale ostatecznie sięgnęła po co innego i to był dobry wybór.
Na nogach i rowerem, a wszystko to na trasie biegnącej przez Puszczę Knyszyńską. Biorąc pod uwagę niezwykłe okoliczności przyrody, zapewne nikt nie żałował wysiłku włożonego w sportowe zmagania. Ponad pięćdziesiąt niezwykłych dzieł z dziesięciu muzeów Polski i z prywatnych kolekcji. Obrazy, fotografie i grafiki autorstwa Zdzisława Beksińskiego od czwartego października można zobaczyć na warszawskiej Cytadeli. Wielki smok na ulicach Tai Hong w Hongkongu. Tak jego mieszkańcy odprawili rytuał zwany tańcem ognistego smoka. A jaki jest tego cel? Opowiemy w Ekspresie Plus.
O tym, że miłość rodziców do dzieci nie zna granic, nie trzeba przekonywać. Ale to, co zrobił strażak z Zielonej Góry, przechodzi ludzkie pojęcie. U jego córki zdiagnozowano rzadką chorobę genetyczną. Leczenie wymagało ogromnych środków finansowych. Pan Łukasz zorganizował zbiórkę. Zachęcał do niej, objeżdżając Polskę na specjalnym rowerze.
dziewiętnastowieczny bicykl i dwa tysiące siedemset kilometrów, a wszystko w trzydzieści dni.
To mnie właśnie ciągnęło tutaj, do Zielonej Góry, aby zrobić to, aby pokazać, pokazać innym właśnie przez bicykla, właśnie przez, tak jak mówię, to jest to symbol, symbol tylko i wyłącznie, bo tak naprawdę to ludzie, ludzie, ludzie stworzyli to wszystko i przyszli dla zupełnie obcej dziewczynki. To jest kop motywacyjny.
Samo utrzymanie równowagi na takim rowerze to nie lada sztuka, a jeszcze większy cud dokonał się dzięki wytrwałości i determinacji, które pozwoliły zebrać potrzebne środki na leczenie jego córki. Gratulujemy! Podlasie zatętniło sportową energią dzięki Bison Ultra Trail. W weekend uczestnicy ścigali się po Puszczy Knyszyńskiej, startując z Supraśla na różnych dystansach. Sobota była dniem biegaczy, a niedziela należała do rowerzystów i najmłodszych zawodników. Wydarzenie na kilku dystansach przyciągnęło ponad cztery tysiące trzysta uczestników z dwudziestu jeden krajów. Na trzydzieści pięć kilometrów wyróżniły się Monika Nowicka i Emilia Jurgielewicz-Delegacz. Trasy wiodły przez malowniczą, ale wymagającą Puszczę Knyszyńską. Ukończenie zawodów było dużym osiągnięciem. Łowiecki, łowiecki, nie syć kieście moje, przyjdzie święty Michał, każdy weźmie swoje. To stare góralskie powiedzenie dziś wybrzmiewa szczególnie głośno, bo owce wróciły z hal. Za nami redyk jesienny w Ochotnicy Dolnej, czyli tradycyjne sprowadzenie owiec do dolin, kończące sezon wypasu. Obrzęd jest głęboko zakorzeniony w góralskiej tradycji i folklorze.
Oprócz owiec, bacowie, juhasi, muzykanci i goście z całej Polski. To dzięki nim ta tradycja wciąż żyje i łączy pokolenia. A i pogoda w tym roku dopisała. Czego chcieć więcej?
Wracamy na niziny. Warszawska Cytadela stała się miejscem spotkania z twórczością jednego z najbardziej intrygujących polskich artystów dwudziestego wieku, Zdzisława Beksińskiego. Do stolicy trafiło ponad pięćdziesiąt wyjątkowych dzieł z dziesięciu muzeów z całej Polski. To pełen przekrój twórczości artysty, od malarstwa przez rysunek, aż po fotografię i grafikę.
Zdecydowana większość dzieł pokazana jest w Warszawie po raz pierwszy. Wystawa z okazji dwudziestej rocznicy śmierci artysty prezentuje jego nieznane oblicze, dopełnione multimediami.
Mamy pokaz V R, mamy trzydziestominutowy pokaz muzyki, której słuchał artysta w połączeniu z jego twórczością.
W Warszawskim Muzeum Wojska Polskiego poznamy Zdzisława Beksińskiego z kilku stron. Na wystawie prezentowane są dzieła z dwóch etapów jego twórczości. Obrazy z okresu sanockiego stworzone w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem oraz dzieła, które powstały, gdy mieszkał już w Warszawie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku do lat dziewięćdziesiątych. Ekspozycję można oglądać do trzydziestego pierwszego stycznia. W Warszawie trwa czwarty Festiwal Barokowy Polskiej Opery Królewskiej poświęcony muzyce francuskiej. Wydarzenie rozpoczęło się od premiery opery Titon et Lure francuskiego kompozytora Jeana Josepha de Mondovilla. W reżyserii Natalii Babińskiej Tyton przyjmuje postać młodego astronoma, któremu jego muza Aurora wskazuje właściwą drogę naukowych poszukiwań. Spektakl można obejrzeć jeszcze jutro w Teatrze Królewskim w Starej Oranżerii, ale to nie koniec festiwalu. Finałowy koncert zaplanowany jest na osiemnastego października. To, czego nie da się wyrazić słowami, już za chwilę zagości na scenie Ursynowskiego Centrum Kultury Alternatywy w Warszawie. Przed nami dwudziesta piąta edycja Międzynarodowego Festiwalu Sztuki MIMU. Od środy do niedzieli zespoły teatralne z Polski, Argentyny, Czech, Hiszpanii, Francji, Włoch, Kolumbii i Niemiec zabiorą widzów w podróż przez niezwykłą różnorodność współczesnej pantomimy. W repertuarze teatr wizualny, fizyczny, sztuka mimu, komedia, dramat i poezja ciała. Tego nie można przegapić.
Złoto to jednak złoto. Niedawno w Ekspresie zwracaliśmy uwagę na to, że przebiło już cenę trzech tysięcy siedmiuset dolarów za uncję. Eksperci przewidywali dalsze wzrosty, ale mimo wszystko chyba jednak nie takie. Tymczasem w ciągu miesiąca wartość kruszcu może pójść w górę do niemal czterech tysięcy dolarów za uncję. Taki interes to czyste złoto.
Takie sztabki to byśmy chętnie przyjęli. Tylko w tym roku cena złota wzrosła niemal o pięćdziesiąt procent. Dziś trzeba było za nie zapłacić ponad trzy tysiące dziewięćset dolarów za uncję, czyli za trzydzieści jeden i jedną dziesiątą grama. Szybkie wzrosty to wina słabego dolara i nadziei na obniżkę stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, ale też po prostu inwestorów, którzy w niepewnych czasach zwracają się do najpewniejszej inwestycji. Jeżeli ktoś zdecydował się na zakup kilka lat temu, taka decyzja to prawdziwe złoto. Ło mamo, a co to za wąż? A nie, to smok. No, to wszystko jasne, bo to nie zwykły smok, tylko smok ognisty, a jego taniec zapowiada w Hongkongu święto środka jesieni.
Najlepszy pokaz smoków, jaki kiedykolwiek widziałam. Jest niesamowity. Cieszę się, że tu jestem i mogę go zobaczyć. Tak, wow, co to za wielkie wydarzenie. Zwłaszcza z tymi wszystkimi tancerzami i uczestnikami.
Trzeba przyznać, że widowisko przednie. Odbywa się ono co roku od ponad stu czterdziestu lat, a ten wyjątkowy zwierz ma długość sześćdziesięciu siedmiu metrów. Pięknie, ale takiego smoka, żywego oczywiście, to w ciemnej uliczce raczej spotkać byśmy nie chcieli. Lecimy dalej, już nie ze smokiem, ale o, na przykład z taką foczką czy krówką. Takie bajery czy tam balony mają w Nowym Meksyku w Stanach Zjednoczonych. To już pięćdziesiąta trzecia edycja Międzynarodowego Festiwalu Balonów. Wydarzenie miało swoją premierę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i z czasem stało się największą imprezą balonową na świecie. W tej edycji bierze w niej udział w sumie około pięciuset balonów. Trzeba przyznać, że w tych Stanach to jednak mają rozmach.
Bardziej niż balony przydadzą nam się parasole. W najbliższych dniach nawiedzi nas typowo jesienna pogoda. Pełno będzie deszczu i chmur. Temperatury sięgną za to nawet szesnastu stopni, nie najgorzej. W środę od zachodu wkroczy do Polski strefa deszczu i chmur. Im dalej na wschód, tym pogodniej i bardziej sucho. Na termometrach od trzynastu do piętnastu stopni. W czwartek najcieplej na Śląsku do szesnastu stopni. Sucho jedynie na Pomorzu. Poza tym popadać może wszędzie. W piątek deszcz zmoczy już równo całą Polskę. Na zachodzie słońca na pewno nie zobaczymy. Gdzie indziej może na chwilę się pojawi. Zakres temperatur od dwunastu do piętnastu stopni. Konia z rzędem temu, kto zatrzyma Tadeja Pogačara. Słoweniec nie jeździ wprawdzie na koniu, tylko na rowerze, ale i tak zasuwa aż miło. Do tytułu mistrza świata dołożył właśnie złoty medal Mistrzostw Europy ze startu wspólnego. Cudowne dziecko, wiadomo czego, ponownie, momentalnie odjechało rywalom, żeby samotnie minąć linię mety.
Powiedzieć dominacja to jakby nie powiedzieć nic. Tadej Pogačar rozstrzygnął losy rywalizacji podobnie jak przed tygodniem w Ruandzie na Mistrzostwach Świata. Odjechał rywalom na siedemdziesiąt pięć kilometrów przed końcową kreską i pruł jak po swoje. Na moment w szaloną pogoń za rywalem rzucił się Remco Evenepoel, ale Belg nie był w stanie wytrzymać narzuconego tempa przez Pogačara. Dla dwudziestosześcioletniego Słoweńca to dziewiąty wygrany wyścig w tym roku, co jest dla niego nowym rekordem w karierze. A teraz o ściganiu w innym wydaniu. W Lagos w Afryce odbyła się przedostatnia runda Mistrzostw Świata łodzi motorowych napędzanych całkowicie silnikami elektrycznymi. Co ciekawe, właścicielami drużyn są między innymi takie legendy sportu jak Rafael Nadal, LeBron James, Didier Drogba czy Tom Brady. Najwięcej powodów do radości miał dwudziestodwukrotny mistrz wielkoszlemowy. Jego ekipa zajęła drugie miejsce i wyszła na prowadzenie w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata. Z czym kojarzy się Państwu Biały Dom? Na pewno z siedzibą prezydenta Stanów Zjednoczonych. Donald Trump poszedł o krok dalej i potwierdził oficjalnie organizację wydarzenia, jakiego świat jeszcze nie widział. Dokładnie czternastego czerwca przyszłego roku na południowym trawniku Białego Domu odbędzie się gala U F C. A wszystko to w ramach obchodów dwieście pięćdziesiątej rocznicy niepodległości Stanów Zjednoczonych i z okazji osiemdziesiątych urodzin samego Donalda Trumpa.
Kto nie czytał Kaczki Dziwaczki? Ale czytać Brzechwę to jedno, a zobaczyć taką dziwaczkę w sklepie na własne oczy drugie. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki.
Hey, drop the bread! Oh, you gotta be kidding me. Whoa! Excuse me, sorry. Coming through. Is that a duck? Yep, with a baguette. Doors open, open. Oh, come on! Not again. You stealing for the kids? All right, fine.
No, podobno ta dziwaczka chciała nawet za zakupy zapłacić, ale połknęła dwa złote i mówiła, że odda potem. A nawet jak nie odda, to Republika ją poratuje. Dla dzieci w końcu brała, nie dla siebie. No, no bo są tacy, co biorą dla siebie. I to nam się bardzo nie podoba. Reporterom programu dzisiaj też się nie podoba.
Rząd nie panuje nad długiem. Kontrowersyjne zmiany w sądownictwie. Problemy rolników.
Problemy, kłopoty, a na kłopoty Bugała, Ewa Bugała. Potrafi być skuteczna i dociekliwa. Kogo przepyta dziś? Pora się przekonać. Witaj, Ewo, z kim i o czym będziesz rozmawiać już za chwilę.
Cześć Rafał, bardzo miło Ciebie słyszeć i widzieć oczywiście i dziękuję za to miłe słowo. Moim gościem już za chwileczkę będzie profesor Małgorzata Manowska, pierwsza prezes Sądu Najwyższego.
Tematy bardzo ważne. Nasz wymiar sprawiedliwości, zmiany zapowiadane przez obecnego ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka, to co już się dzieje, czyli nowe rozporządzenie Ministerstwa Sprawiedliwości, koniec z losowaniem sędziów, w większości mają być wyznaczani, będą kolejne zmiany. No i postawię bardzo konkretne, myślę, pytania, czy prawo jest dzisiaj łamane? Także zapraszam bez reklam od razu po ekspresie.
Otóż to, jak Ewa Bugała zaprasza, to <laughs> grzechem byłoby nie skorzystać. Polecamy i wracamy, ale dopiero jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.